Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA. Witam was serdecznie w drugim odcinku pożegnania FIFA 22 Ultimate Team. No i proszę państwa, finałowy mecz draftu przed nami. Będziemy oczywiście grać i mam nadzieję, że wygramy ten finałowy mecz w drafcie. No to proszę państwa, finałowy tutaj mecz. Zobaczymy, jaki to będzie przeciwnik. Jak się wam oczywiście filmik spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No i uwaga, pierwszy przeciwnik w drugim odcinku jest taki oto przeciwnik finałowy. Ma Cristiano Ronaldo, Pedri, Sterlinga, Robertsona, Kante, Gomeza, Varana i Alissona. No to daję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Co teraz zrobi? Uniemożliwia strzał i widzimy chorągiewkę w górze. Minimalny teraz był ten spalony.
Tomku, niewiele zabrakło, ale warto podkreślić czujność na linii.
Z piłką Pedri. Adama Traore. Udane podanie przy piłce David Silva. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku? To musi wejść! Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół!
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
Real i dobre wyjście z własnej strefy. Rykoszet, oddalone zagrożenie. Poza tym, że będziemy jeszcze mieli rzut rożny. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Przed Sterlingiem pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Uwolnił się spod krycia, okazja! Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce. Ładna piłka w uliczkę, ale cóż, ostatecznie przerwana akcja. Dobra gra w obronie.
Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać. Wciąż ma piłkę. Co zrobi? Przejmuje teraz spokojnie piłkę. Przejmują teraz piłkę. Dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. David Silva. Piłkę ma teraz Modric. Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
Goal for Real, number 11, Traore.
I mamy remis. 1-1. Bramkarz wychodzi piłce na spotkanie. Spokojna interwencja. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Adama Traoré przy piłce. Chorągiewka w górze. I to tyle po akcji.
Szkoda, akcja zapowiadała się ciekawie i bardzo niewiele zabrakło. Powrót ze spalonego był słuszny, tylko nastąpił zbyt późno.
Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Co teraz zrobił Alisson? Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite! Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Sterling. Robertson dostaje teraz piłkę. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji.
With the owner of the silver hatchback with the license plate GR55 JKK, please contact your nearest security guard.
Podanie i przy piłce David Silva.
Thank you.
Dobra sytuacja dla Dawida Silwy. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Jest za linią obrony, uwaga! Groźnie było. Dobra interwencja. I piłka wychodzi za boisko. Zaczną od bramki.
Czyli jednak dalej remis. Zawiedziony strzelec liczył, że da im prowadzenie, ale fantastyczna interwencja bramkarza.
I piłka do Robertsona. Przed szansą Cristiano Ronaldo. Porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Alisson Becker, nie do uwierzenia. Wrzuca piłkę przed bramkę. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Szansa na objęcie prowadzenia. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Gol, proszę Państwa, cios za cios. Znowu prowadzą. A zatem mamy wynik 2-1. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Może spokojnie dośrodkować. Modric teraz przy piłce. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale teraz poszedł, jest za obrońcami. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Rywale przejmują piłkę.
Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Centra w pole karne. Aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola. Uderza na bramkę? Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Adresatem podania. Teraz Sterling. Zagranie Sterlinga w szesnastkę. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
Proszę Państwa, niestety w finale po pierwszej połowie przegrywamy 2-1. Będziemy walczyć do końca. Robimy zmiany. Oczywiście Messi odpali turbo. Za Dembele, Vinicius Junior i Diogo Jota. Widzimy się po meczu tego spotkania. Mieć wygrany finał w ręku.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Cristiano Ronaldo. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. N'Golo Kante. Raheem Sterling. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Obecny wynik 4-1. Czy trafi? Kapitalna interwencja. Uratował zespół przed stratą gola. Sterling. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Przed szansą Cristiano Ronaldo. Jest kolejna bramka!
Goal for the hosts,
Powiększają przewagę do 4 goli.
Cristiano Ronaldo.
Gramy dalej, choć przy tak jednostronnym wyniku, szczerze mówiąc, wielkich emocji już nie ma. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Obrona, ale piłka w grze. David Silva zagrywa teraz na dobieg. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Nie popisał nam się obrońca teraz. Diogo Jota, co zrobi? I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Goal for Real, number 21, Diogo Jota.
Iście hokejowy wynik. 5-2. Ściąga na siebie uwagę całej obrony.
Diogo Jota. Jordi Alba przewidział zamiary rywali, przejął piłkę. Udane teraz zagranie do środka. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. I teraz zbiega do środka. Alisson broni, choć przecież nie miał prawa, to musiał być gol. Centra w pole karne. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja. Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Teraz aż się prosi, by centrować. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Modric teraz przy piłce. Czy zdoła trafić? Bramkarz wychodzi, piłka jest jego. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Do Messiego. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Co teraz zrobił Alisson? Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite! Głęboka ta centra z narożnika. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział.
I wpadło! Jest! Celna główka, brawo! Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Tak się powinno stopować ataki rywala.
I oto z piłką Leo Messi. Piłka trafia do Beckhama. Może dośrodkowywać. Piłkę ma teraz Modric. Do Modricza, z powrotem. Robertson przechwytuje piłkę. Nie ma litości dla błędu rywali. I teraz dobra okazja do kontry. A teraz będzie dobra okazja. Alisson Becker, nie do uwierzenia. Leo Messi atakuje flanką, ma trochę miejsca. Bramkarz bez problemu przechwytuje tę piłkę. Pozostało już tylko 120 sekund. Robertson. Prostopadłe zagranie, specjalność zakładu Robertsona. Przed szansą Cristiano Ronaldo. I co, mili państwo, to znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają. No i koniec meczu. Zespół gości schodzi z boiska zawiedziony. Pewnie nie tego się dzisiaj spodziewali.
Tak przegrywać takiej drużynie po prostu nie wypada. Męczyli się na boisku, a wynik mówi sam za siebie.
Państwa, to jest żałoba naszego grania w piłkę. Tragedia i wstyd, wielki wstyd. Bo przegrać finałowy mecz 9-2 to jest tragedia. Ja się, proszę Państwa, nie będę tym tłumaczyć. No finałowa żałoba, tak mogę nazwać. W tym drugim odcinku. Nic na to nie poradzimy, ale i tak mamy dobry sukces. Aż żeśmy doszli do finału i tak jestem szczęśliwy, ale ten ostatni mecz mnie po prostu wkurzył i trochę jest smutek, ale nic nie możemy na to poradzić. Otwieramy sobie paczki. Tu trafiamy, rzadka karta. I tu mamy Angelino z RB Lipsk. Dobra, wszyscy kontrakty mogą zostać na szybką sprzedaż. Otwieramy dalej. Nic nie trafiamy.
Następna paczka, słuchajcie. Wypożyczona, zobaczymy, co trafimy. Nic ciekawego. Loris żeśmy trafili. Kartę na wypożyczeniu. Czyli oczywiście mi jest potrzebny, no bo już w FIFA 22 już nie będę grał, no. W Ultimate Team. Może kiedyś powrócimy, ale zobaczymy. Mamy tutaj rzadką kartę i mamy Thiago Aspas, czyli ekrany. No Aspas w sumie ile on może kosztować? No, ze dwójkę, a dobra. Wszyscy idą na wielką sprzedaż. No i ostatnia paczka, zobaczymy, co trafimy. No i nic ciekawego. Konatę na szybką sprzedaż. No cóż, to było na tyle w tym odcinku. Ja wam zapraszam na moje kolejne odcinki. FIFA 22 już została pożegnana, więc papa FIFA 22. No to widzimy się w następnych odcinkach. Cześć. Trzymajcie się.